Dzień dobry w poniedziałek. Z tłumu podszedł do Pana Jezusa człowiek i mówi: nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby podzielił się ze mną spadkiem. Bardzo życiowa sytuacja, problem. Bracia otrzymują spadek, być może rodzice umarli. No i zaczyna się konflikt. Tak jak to w wielu rodzinach, kiedy wszystko jest dobrze, dopóki babcia nie umrze i trzeba podzielić pieniądze. Wydawałoby się, że pójście do Jezusa, o którym ten człowiek zapewne słyszał wiele dobrego, tego, że jest sprawiedliwy, tego, że jest człowiekiem, który potrafi myśleć, potrafi roztrząsać różne problemy, że to będzie strzał w dziesiątkę, że to jest ktoś, kto zapewne tego poszkodowanego brata weźmie w obronę i powie tamtemu drugiemu, żeby się równo podzielili, czy dobrze podzielili. Pan Jezus daje mu kosza. Mówi: kto mnie uczynił rozjemcą lub sędzią między wami? Prawdopodobnie Pan Jezus wiedział, zobaczył, że ten człowiek jest chciwy, bo potem opowiada przypowieść o chciwym człowieku. Chciwy wcale nie znaczy zły, w takim sensie, że złodziej, że kradnie, że zagarnia dla siebie. Ten człowiek z przypowieści, który buduje spichlerze, zarobił uczciwie na to, co ma. A więc jego chciwość nie polegała na tym, że komuś coś ukradł, ale że pracował, że mu się dobrze powodziło, że mu obrodziło. Chciwość jest tu rozumiana jako bycie, życie dla siebie, dla swojej wygody, dla swojego nie wiem, co chciałem powiedzieć. Dla swojej wygody. Kropka. Święty Ignacy w fundamencie, o którym wam wiele razy już mówiłem, mówi o takiej zasadzie obojętności, dobrej obojętności. Nie chodzi o tumiwisizm, ale o to, że mamy tak się modlić i tak żyć, żeby nie bardziej pragnąć choroby niż zdrowia, życia bogatego niż biednego, długiego niż krótkiego i tak dalej. Czyli żeby złapać złoty środek, środek, który polega na tym, że szukam Pana Boga we wszystkim, co się w moim życiu dzieje. Kiedy jestem bogaty, ale kiedy jestem biedny, kiedy jestem zdrowy i kiedy jestem chory. To jest bardzo trudne oczywiście, bo naturalnie byśmy chcieli być i bogaci, i zdrowi, i długo żyć, i być zawsze piękni, i zawsze mądrzy, i zawsze na świeczniku, i w ogóle. I to jakby jest oczywiste, że każdy człowiek tego pragnie dla siebie. Ale święty Ignacy nie mówi o tym, żeby wyrzekać się w sposób sztuczny bogactwa, czy długiego życia, czy zdrowego. Nie mówi, jak jesteś zdrowy, to zachoruj, tylko jakby pokazuje, że spróbuj poszukać Pana Boga we wszystkim, co się dzieje.
Mówię o tym dlatego, że zobaczcie, bardzo często próbujemy Pana Jezusa, Pana Boga w modlitwie, tak jak ten człowiek, który przychodzi do Niego, zaprzęgnąć do tego, żeby Bóg poustawiał moje życie tak, jak mi się wydaje, że jest dobre. I tutaj warto zobaczyć dzisiaj na naszą modlitwę. Panie Boże, spraw, daj, aby moja rodzina podzieliła się ze mną majątkiem. Panie Boże, spraw, aby moja partia wygrała wybory. Panie Boże, spraw, aby mój zespół sportowy był w pierwszej lidze. Panie Boże, spraw, aby mój portfel się zapełnił. Panie Boże, spraw, aby był śliczny, zdrowy i długo żył. Panie Boże, Panie Boże, Panie Boże. I może warto zobaczyć, że Pan Jezus w tej odpowiedzi, którą daje temu człowiekowi, daje mu też wolność do tego, żeby sam swoje życie przeżył i sam zajął się swoimi sprawami. Któż mnie uczynił rozjemcą między wami? Pan Bóg to nie jest ktoś, kto ma stawać po mojej stronie. Pan Bóg to nie jest ktoś, kto ma być na moje usługi, kto ma sprawiać, że moje życie będzie wygodne, przyjemne. I znowu, wygodne, przyjemne nie chodzi o to, że będę miał nagle miliardy, ale chodzi o to, że w mojej skali, w moim osobistym odczuwaniu będzie mi dobrze. Pan Bóg raczej jest kimś, kto próbuje mi pomóc przeżyć cokolwiek się ze mną dzieje. Kiedy jestem bogaty i mogę się zatracić w swoim bogactwie, i kiedy jestem biedny, bo mogę się zatracić w swojej biedzie. Pan Bóg jest kimś, kto chce być odkrywany we wszystkim, co się dzieje w moim życiu. Czy jestem biedny, czy jestem bogaty. A więc zobaczcie, jakie to ma skutki w naszym życiu praktycznym. No takie, że człowiek przestaje się użalać nad sobą. A że mi nie wyszło w relacjach, a że mi nie wyszło w mojej robocie, a że ktoś mnie nie rozumie, a że coś się ze mną stało takiego, co sprawia, że jest mi źle. Pan Jezus mówi, weź się za swoje życie, weź za nie odpowiedzialność, weź, bądź ty rozjemcą tych wszystkich spraw, które się dzieją w twoim życiu. Chciwość, o której dzisiejsza Ewangelia mówi, jeszcze raz to powtórzę, nie polega na czymś złym. Ona wynika z dobrego, z uczciwego życia tego człowieka, ale właśnie życia nastawionego na siebie. Teraz mam dużo, pobuduję sobie nowe spichlerze, będę jadł, pił i używał. Będę sobie leżał, już nic nie będę robił. Zobaczcie, lenistwo się wkrada. Pojawia się coś takiego, co sprawia, że człowiek już nie widzi innych, widzi tylko siebie. Chodzi o taką chciwość. I ta chciwość, jeszcze raz to powtórzę, nie musi być rozumiana w sensie materialnym, ale mogę być chciwy na relacje albo w relacjach, mogę być chciwy na sławę, mogę być chciwy na to, co inni o mnie powiedzą, co inni pomyślą. Mogę być chciwy na to, żeby w przestrzeni, nie wiem, publicznej, w internecie, w mediach moje imię było zawsze chwalone, nigdy ganione. Czy sprawiedliwie, czy nie, to jest inna kwestia, ale właśnie jest pytanie, czy nie tracę energii na to, żeby śledzić tych, którzy źle o mnie mówią, Jeszcze raz to powtórzę, niekoniecznie w internecie, może to być w realnym życiu. Kiedy się zastanawiam, czy kumpel ze studiów mnie obgaduje, czy nie, czy moja sąsiadka, która podgląda mnie zza firanki, obgaduje mnie z innymi, czy nie. Na co tracisz życie? Czy na to, żeby szukać Pana Boga w tym, co masz i kim jesteś? Czy tracisz życie na to, żeby szukać cały czas Pana Boga, który ma sprawić, że moje życie, twoje życie będzie takie, jak sobie wymarzyliśmy? Bardzo konkretne pytanie. Czy Bóg jest tym, którego szukam, bo Go kocham? Czy Bóg jest tym, którego szukam po to, żeby mnie poustawiał cały świat pode mnie? Dobrego poniedziałku Wam życzę. Dostajemy dzisiaj mocną dawkę energii ewangelicznej, żeby się rzeczywiście trochę skonfrontować ze swoimi motywacjami znowu na początku tygodnia. Do zobaczenia. Trzymajcie się.